Jeszcze troszeczkę mnie trzyma po tym covidzie, moi drodzy. Jeśli nie wiecie, to mimo że wrzucałem ciągle filmy, to miałem covida i po prostu źle się czułem. No ale zapas filmu się pokończył, więc muszę coś sobie nowego nagrać. Tak więc ja was witam, moi drodzy, kolejny odcinek Rockydoggy'ego Baby i dzisiaj powrócę sobie do gry Project Playtime. Powiedzmy sobie szczerze, ta gra umarła i mówię to już na samym wstępniaku odcinka, ale chciałem dzisiaj dać jej szansę. Chciałem sobie zagrać w fazę trzecią, którą twórcy utytułowali Forsaken. Zagramy sobie dwie rozgrywki. Jak mi poszło, dowiecie się oczywiście oglądając ten materiał do samego końca. I oczywiście zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych fajnych singlowych nagrywek na tym kanale z horrorków i innych podobnych, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. I oczywiście wpadajcie na mój drugi kanał rockydoggy Plus, na który wrzucam dodatkowe materiały. I zostawcie gigantyczną łapkę w górę, jeżeli jesteście fanami Poppy Playtime, a poniżej w sekcji komentarzy, jeżeli czekacie na chapter 3, to zostawcie komentarz o treści #chapter3 dla zasięgu. No a ja jak zwykle życzę wam miłego dnia oraz miłego oglądania.
Compassion is the discarded gem of the Forsaken, a relic of innocence left behind like a misfit toy.
O, nowy filmik. Uuu.
Call me a forsaken soul, but I am but a wayward plaything, cast aside and lost in the depths of abandonment, purpose in the shadows.
A, to jest odnośnie update'a. Ale o co chodzi? O co chodzi? Zobaczmy sobie. Jakie dziwne stroje. What the hell? Aha. O! Nowy gameplay? A, to jest po prostu promo. Project Playtime Forsaken faza trzecia. Od 25 października. Dobra, witamy, jesteśmy już w grze, a dokładnie ja jestem w grze Early Access Game. This game, bla bla bla, skip cinematic. Co tu się zmieniło? Widzę, menu się troszkę zmieniło i chyba wszystko potraciłem, tak jak zwykle. Moi drodzy, strasznie dawno nie było Project Playtime, ale to już wiecie, po prostu nic takiego ciekawego się w grze nie dzieje, gra w nią czasem nawet mniej niż 200 ludzi. I dzisiaj na razie bez ekipy sobie sprawdzę, co tu jest takiego nowego, czy może są jakieś nowe tryby, nowe minigierki. I z tego co widzę, dalej są chyba te same perki, czyli chyba nowych minigierek na razie nie dodali. No mam tutaj wybrane trzy odnośnie minigier, myślę, że takie do minigier są ciągle najlepsze. I z tego co widzę, pozbyli się lobby, przecież normalnie lobby działało, a teraz to nagle jesteśmy po prostu w menu i po prawej stronie mamy ludzików. O co chodzi? Co się dzieje z tą grą? Czy wszystko jest ok? Map vote, o, można wotować sobie mapy nareszcie. Destroy a Toy, a to nie jest jedna z tych nowych map? Chyba jest. Powiedzmy, że zagłosujemy na ten Destroy a Toy. Nie wiem, czy będzie miało to duże znaczenie, widzowie, mam nadzieję, że...
Theater, a jednak teatr, kurde. Szkoda troszeczkę. Dobra, jeżeli będę lamił, to wiecie, że po prostu dlatego, że ostatnio grałem, nie wiem, pół roku temu. Obawiam się trochę tej gry. Dajcie już naprawdę ten chapter 3. No i mamy teatr, Extraction. Ej, dodali jakieś tutaj normalnie filmiki przed rozgrywką. I co, my już nie wysiadamy z pociągu? To już nie jest tak, że jesteśmy w pociągu i... A, wszyscy po prostu tak zaczynamy. Coś się pozmieniało. 6 toy partów musimy uzbierać, ale dalej gra potrafi działać koszmarnie. Mam niby te 60 FPS-ów, ale wiecie. Dobra, niech tutaj kolega sobie zrobi tego puzelka. Ja pójdę na górę. Myślę, że chyba tutaj będzie dla mnie bezpieczniej, bo jest tutaj pierwszy puzelek. I to było z tą kuleczką. Okej. Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra. Ciekawe, czy coś mnie będzie gonić. Coś słyszę. Ale czy to jest potwór? Chyba nie. A co tu jest? Help solve the puzzle. A, to jest to, dobra. Okej, bierzemy tego czerwonego klocka. Udało się. Jesus, ja nie ogarniam tego. Mam nadzieję, że nie będzie dużo problemów. Please, please, please. Dobra, jest gwiazdka, ale za trzecim razem mi się nie uda, na bank. Na bank mi się nie uda. Proszę, jeszcze jedno. Uuu. Nie, aj, będzie pewnie jako fail i zaraz mi tutaj przyjdzie ktoś. Albo Mommy Long Legs, albo nie wiem, Boxy Boo. Boxy Boo! A ty tędy nie można przejść? O, o. Bierz sobie innych ludzi. No naprawdę. Nie dało się tamtędy przejść, ja już nie pamiętam tych map. Czy on biegnie za mną ciągle? Chyba nie. Ale wiecie co, wolę nie ryzykować tutaj. Okej, on tam kogoś tam bierze. Ty, ty, ty. O kurde. O kurde. Ty, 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 ty. No. Ty, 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 ty. Dobra, i uciekam stąd. Uciekam. Ja tylko chciałem pomóc w jednej minigrze. Ja po prostu jestem... Ja wiecie, jaką ja mam zwykle taktykę. Pomagiera. Dobra, tam potrzeba revive'a, to ja może się podcofam trochę, bo widzę, że Boxy Boo to chyba będzie chciał sobie tutaj właśnie łazić. Po tych rejonach. O, już tam ratują go. O! Ale teraz pytanie, czy stąd została zabrana zabawka? Mam nadzieję, że tak. Czy to zostało zrobione? Nie. Ojoj.
Tum, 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 tum. To będzie łatwe. Dobra, udało się. Jeszcze drugi wzór. Niech się skupią tam, na nim. O, jaki piękny wzór! Lepiej się nie dało. I czy to wszystko? Jeszcze to. Ale jest szansa na toy parta. Jest dobra szansa na toy parta, widzowie. I lecimy tędy. Ojej, nie podoba mi się ten schemat. Ale nie, w sumie? Ej, idealnie. No, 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 bierz, bierz, bierz. I gdzie się odkłada? Mogę tam sobie zdepozytować, bo tutaj na dole chyba nigdzie nie widzę. Dobra, tutaj na dole będzie najlepiej tylko wziąć. Ej, jest spoko, jest spoko, jest spoko. Dopiero pierwszy toy part. Serio? Jedna osoba tam padła. Okej, gdzieś on się tutaj kręci, Boxy Boo. To możemy pomóc kolesiowi zrobić jeszcze. Chodzi z tym Boxy Boo. Ale to w takim razie dobra, tu chłop robi, bo go słyszę. Tu chyba nikt nic nie robi. Oj, nie, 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 nienawidzę tej minigry. Muszę patrzeć. Fuck. Długa, strasznie jest długa minigra. Naprawdę za długa. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Jak coś, to muszę uciekać po prostu. Ja wątpię, że nam się uda. Jeden toy part dopiero! I to jest mój toy part! Co jest tam? Ja nie mogę się puszczać. Okej. Tu jest. Tu jeszcze nie ma. Tą minigrę akurat lubię. Co się stało z tą kulką na chwilę? Co? Ej, no nie. No ta kulka, coś jej się stało dziwnego. Dobra, leci sobie tu. Lubię tą minigierkę akurat. Jest dosyć szybka. Dobra. Ja mam drugiego toy parta? Poważnie? Już drugi toy part. Czy ja mam toy part? Nie. O, serio, ja oburącz to trzymam? No to trochę słabiutko, wiecie. Boxy Boo gdzieś chyba będzie niedaleko. Tam ktoś potrzebuje revive'a. Tu, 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 tu. Ja nie wiem, czy nie pójść do piwnicy zobaczyć, czy nie ma jakichś minigier. Oj, są minigry. Czy to jest memory jakieś? O co z tym chodziło? O, karamba. Chociaż w sumie?
Ej, to nie jest takie złe. Tam revive'a potrzeba. Kurde, czemu już tylko w tylu zostaliśmy? Czy tam biegnie? Nie. No nie. I tam, na górze, dobra. Szybko, szybko. Bo zaraz przybiegnie. Tu, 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 tu. I uciekam. Czy tu zostało zrobione? Zostało. Słyszę gdzieś boxy boo. To jeszcze nie zostało zrobione. Jest już zabawka, dobra, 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 dobra. Kurde, no niepokoi mnie to. Czy on ma toy parta, czy go zdobył? Jak to się tędy jakoś szło? Musimy się porozdzielać, kurde. Znaczy z jednej strony to jest dobry sposób, z drugiej nie. Ktoś padł. Fuck! Czy tu na dole zostaną? Tak, na dole. Kurczę, Murkus wpadł do tych katakumbów. Ale on go już umieścił, czy nie? Nie, Murkus padł chyba. Co? Oh, damn! No nie wierzę! Nie miałem jak uciec, bo już wcześniej oberwałem po prostu. Co za boxy był, kurde! Najgorzej! Ej, to został tylko ten Sznoraks. Szonax, sorry. Chyba w takim razie. Revive needed tam, no. A nie, nie wrzucisz mnie, chłopie, bo jest zajęte. O, czyżby? A może nie, tu mnie wrzuci. Fuck! Co to jest, że hit hatch, co? Ej, dobrze rozumiem, że usunęli grę z mini Huggy Wuggies? Nie, no nie gadajcie, że usunęli grę z mini Huggy Wuggies. I że teraz trzeba klikać tak jak na haku w DBD. Że jest jakaś szansa, że się wydostanę. Czy serio naprawdę oni idą jeszcze bardziej w stronę DBD? A to już jest koniec chyba, bo ten Schonax pada, a reszta wychodzi chyba całkowicie z serwera, no. O nie, to został ten Shonax, my nie damy rady chyba. Powiem szczerze, że trochę ta gra zaczyna ssać pałkę, bo tak właściwie ludzie wychodzą z serwera, nie ma żadnego community, nikomu się nie podoba, widzę, że ta gra. Tak trochę słabo tu jest ten Project Playtime zrobiony, jakby więcej kolorytu było, jak byliśmy tam na dole w tych lochach i te mini Huggy Wuggies nas goniły. A tu nagle nie ma. Ale to dziwna decyzja, naprawdę. Usunęli lobby, usunęli przejazd pociągiem, nie ma tutaj teraz zabawy z mini Huggy Wuggies, oni więcej chyba zabierają niż dodają. No i co, ten Honax nic nie zrobi, ma toy parta, widzę. Na dole po lewej jest informacja o tym, ale co z tego? Będzie miał piątego toy parta, ja mam tak siedzieć jak dureń?
O, yo, siema. Uratujesz mnie chyba, prawda? Ale to jest dziwne. To jest naprawdę dziwne. A, i mam szybszą ucieczkę przez moment. No dobra, tylko że ja go słyszę tam. Zaraz, jak to ktoś dołączył? Ale ja widzę, że nikogo nie ma. On tu chodzi gdzieś. Wolę się nie wychylać. Anna Noricyna. What? On tu jest, kurde. Nie chciałem wchodzić do szafy. Ale to dobrze. Bo przynajmniej wiem, że tamten może sobie robić. Dobra, dobra, dobra. Chyba się z nim minąłem. Bardzo dobrze. Ja idę na górę. O nie, revive potrzebny. To serio ja sam zostanę teraz? Ojoj. Ale tylko gdzie on jest? Co? What the fuck? Jak? On tam jest, dobra. Na partyzanta idę. A kurde, ja muszę wskoczyć na tą scenę od drugiej strony. No to przecież on tutaj będzie czekał, on wie, że został jeden gracz tylko, czyli ja. No trudno, słuchajcie, no. Oczywiście, oczywiście. Oczywiście, no nie, to jest bezsens, widzowie. No on sam mógł kampić i sobie pokampił. Ach, dobra, schwytaj mnie. No serio? Kurde, tyle brakowało, tak malutko. No nie wierzę, dobra, aj, nie, to jest naprawdę coś, nie tak, co to robi gracz jakiś, o co tu chodzi? I przegraliśmy. Ale what the... Nie rozumiem zupełnie tej gry teraz już. Słuchajcie, dlatego ja nie gram tak normalnie, sam z siebie. Nie gram w gry, gdzie są jakieś sezony i jakieś inne, że tracimy cały progres, tak jak to było w fazie drugiej na przykład. To i mnie wyrzuciło po prostu do menu. Bo nie ma żadnego progresu, ja czuję, że gram od zera tak właściwie. I jeszcze, że pousuwali tyle rzeczy. Słuchajcie, zrobiłem sobie no takie pół doby przerwy, żeby tutaj, no nie wiem, zobaczyć, czy będzie troszeczkę więcej nowych graczy, może będzie ciekawiej. Destroy a Toy to jest trzecia mapka z tego, co kojarzę. <clears throat> W Project Playtime, tak więc zagramy sobie tą mapkę z ludziskami, tam chyba będę w 5 graczy grał. Mam nadzieję, że ta rozgrywka pójdzie nam dzisiaj o wiele lepiej. Czekam już tak minutkę na dołączenie i chyba nic z tego nie będzie. No ale inny serwer z mapą teatru już się załadował. What the hell? Co jest nie tak z tą grą? Nie wiem, może na jakiś stabilniejszy serwer dołączyłem. Koleś jest przebrany za Huggy, znaczy mam maskę Huggy'ego. O, już widzicie? Jedna osoba wyszła z serwera. No było <clears throat> <clears throat> Ech, nie denerwuj się, Rocky. I wcale nie miałem jednocześnie akurat chrypki. Było nas pięciu. Dlaczego dwie osoby wyszły? Jakby w DBD chyba są kary za to, tak? A tutaj pewnie nie ma żadnych kar i po prostu sobie ktoś może tak wychodzić. No jaki teraz jest sens, żebym ja to przechodził? Przecież my nie damy rady. No ale zrobię wszystko, co w mojej mocy. Zaliczyło czy nie? O, zaliczyło jednak. No i teraz zapomniałem, jaki był wzór. Ten i tu. Dobra, jakoś wyszło. What the hell? Co jest nie tak z tą grą? Znaczy, ja wiem, co jest nie tak. Wszystko jest nie tak. Cyk, tyk, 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 tyk. No, brawo, udało się. Boże, czemu są takie lagi też? Widzieliście, że mi nie pokazało środkowego? Ty, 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 ty. Nie pokazało mi środkowego. Ty, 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 ty. Przecież ja... Ty, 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 ty. No, przecież ja użyłem perka z tym, żeby było mniej wzorów. Czemu nie działa? Ja jeszcze zrobiłem upgrade nawet. Co jest z tymi kulkami nie tak? Czemu one się tak lagują? Co się dzieje z tą grą? W jakim to jest opłakanym stanie? <clears throat> Naprawdę ja użyłem sobie tego perka głupiego i ulepszyłem go jeszcze przed tą rozgrywką. No dobra, mam toy parta. To ja naprawdę nie rozumiem, co jest nie tak. Przecież miało być mniej piano puzli. Jak się nie używało tego perka, to było zawsze 6. Jak się użyło na levelu pierwszym, to było 5, na levelu drugim 4, na levelu trzecim 3. Mam level drugi, powinienem mieć 4 wzory, mam 6. Co jest nie tak z tą grą? Ale to jest w opłakanym stanie gra. Trochę mi jest smutno. Bardziej smutno, że nie wiem, gdzie jest potwór. Nawet jeszcze ani razu go nie widziałem. No ale dobra, mój toy part jest pierwszy. Ja sobie może tutaj bezpiecznie gdzieś na górę pójdę. Bo chyba tutaj na górze jeszcze było, ta, do zrobienia. Tak. Tutaj ja wątpię, że potwór będzie chodził. To jest to na reakcję, dobra. Znaczy jak będą jakieś lagi na serwerze, to nie będzie to dobra reakcja. Jesus Christ. Okej. Dobra. Dobra. W ogóle pomysł na takiego typu minigry, kiedy są takie opłakane stany serwerów, to jest naprawdę coś dziwnego. Ty, ty, ty. Okej. No. Chyba że na odwrót teraz jest. Ty, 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 ty. Już zaraz wam powiem.
Chodzi mi o to, że teraz pewnie nie robi się wzoru numer 1 i 2, tylko się robi od razu od trójki. O nie, nienawidzę tego, naprawdę. No przecież kliknąłem nie tu! No i będzie fail, no to ja już uciekam stąd, no. No dupa, no co? Co ja mogę zrobić? Help solve the puzzle. Wiecie co, ja może tu pochodzę na dole jednak? Ja tam na górze tego nie zrobię teraz. Teraz przynajmniej w tym momencie. Tu są jakieś jeszcze gierki, tylko że... No nie wiem, czy dam tu radę. Znaczy szczerze, nie widzę szans naszego dziwnego zespołu. Oni robią co prawda tam, widzę zabawki, ale no nie, no toy part na razie tylko ja zaniosłem, to co reszta robi? Jest dwóch graczy jeszcze ze mną. Co oni robią? Aha, już leży jeden, okej. A do tej pory nie leżeli, do tej pory chodzili i robili. Revive'ować muszę. Kurde, on gdzieś tam go zaniósł? No nie wiem, zobaczymy. Nie to. Tędy, tędy. To jest akurat chyba najprzyjemniejsza minigra, ale jak też laguje, to jaki to ma sens? Znaczy żadna minigra nie ma sensu, jak laguje. Tędy. Dobra, dobra, no. No co? Co jest nagle z moją postacią, że mi poszła tutaj? What the? What the hell? Dobra, trzeba ratować chłopa. Revive needed. A tamten co robi? Może by tamten uratował chłopa, co? Siedzi w haczu. Chyba że on kampi gdzieś tam. No nie, no co to za cofki są? Czemu mnie cofa? No nikt mi nie powie, że to coś z moim komputerem albo z internetem. On pewnie kampi, stoi tu. Ty, on żyje? Nie, on nie gra w ogóle. On... A! Aha, aha, fajnie, aha. Aha, fajnie, fajnie, fajnie. To super się gra. No i co teraz ja mogę zrobić, co? Powiedzcie mi. Jak ten sobie kampi tak. <laughs> What the fuck? Ale to nie jest gra do online'a chyba zdecydowanie. <clears throat> No i co, i mnie chłop złapie. Fajnie, fajniutko. Mogę tak się z Boxy Boo ganiać. <laughs> No nie wierzę, jakie to jest denne. Kurde, nie wiem nawet, gdzie go tutaj mogę robić w jakiś sposób sensowny. Pochodzę tutaj, może on spadnie? Gdzieś on tam idzie niby. Może już go zgubiłem jakimś cudem, nie?
Może? <laughs> Co jest z tą grą? Gdzieś on sobie skacze tam. Co ja mogę zrobić? Gdzieś go tam słyszę, chodzi, ja może spróbuję tą minigierkę tam na dole w piwnicy zrobić. Oni nic nie robią, ten jeden gracz nic nie robi, nie rozumiem tego. Ach, to jest gra... Znaczy inaczej. To jest wina twórców. Jeżeli nie zrobili żadnych restrykcji, no to ja się nie dziwię, że ludzie uciekają od tej gry i im się nie chce grać. Dobra, złap mnie, Boxy Boo, bo aż mi się szczerze nie chce w to <laughs> grać. Po prostu staram się zrobić coś niewyobrażalnego i spróbować chociaż ja sam jakąś zabawkę zdobyć czy coś. What the hell? Dobra, tutaj czy coś się uda? Co to za pokiełbaszony wzór? Ty, ty, ty. Słyszę Boxy Boo. No, no. Co? No przecież zrobiłem! <sighs> Ta gra to krap, ostry krap. To jest do pogrania tylko, nie wiem, ze znajomymi, w jakiejś sensownej, ogarniętej ekipce. No, czyli naszej. Do grania samemu o tak? Nie. Strasznie się skiepściła ta gra. No i sobie chłop będzie próbował mnie uratować. Wszystko fajnie, ale oczywiście Boxy Boo musi sobie tu siedzieć. Szkoda, chłopie, że ty nic nie robiłeś przez całą rozgrywkę. Tylko stałeś sobie tak na początku. To jest dla mnie niewyobrażalne. Jak skiepścić cały potencjał? Twórcy poświęcili nie wiem ile, półtorej roku, czy ponad więcej na to, żeby zrobić tego Project Playtime kosztem chapteru trzeciego, który dalej nie wiadomo kiedy wyjdzie, bo już mamy ten Winter 2023. 23, czyli w tym roku miało wyjść, tak? Ech. Szczerze, nie chce już mi się w to grać. Ja już i tak chyba padnę. Mam jedno serduszko tam na dole, bo co 60 sekund po prostu tracę jedno. Nikt mnie nie uratuje, nie ma sensu ta rozgrywka, nie znajdę żadnej sensownej tutaj rozgrywki. Słuchajcie ludziska, to był ostatni Project Playtime na tym kanale. Nie chce mi się grać w tego trapa. Krapa. Siedzę w trapie, dlatego powiedziałem trapa. Dla mnie ta gra jest skończona, ale w negatywnym tego słowa sensie. Nie proście mnie, nawet nie widzę, żebyście mnie prosili. Sam chciałem z ciekawości wrócić. Nie będę tego ogrywał nawet z ekipą, bo dla mnie to ta gra poszła w drugą stronę, w złą stronę. Jest mniej ekscytująca nawet jeśli bym miał zagrać z chłopakami. Jest to bezsens. Liczę, że im szybciej ta gra upadnie, tym lepiej. Współczuję ludziom, którzy robili tę grę. Bardzo mi przykro. Zajmijcie się chapterem trzecim, może jeszcze odratujecie markę Poppy Playtime. Dziękuję, trzymajcie się i hej hej!